Czy wiesz, że sonda kosmiczna NASA New Horizons dostarczyła nam pierwsze w historii zbliżenie Plutona? Wcześniej nikt tak naprawdę nie wiedział, jak wygląda ta planeta. Te najnowsze zdjęcia planety były jednocześnie ekscytujące i szokujące. To dlatego, że obrazy te ukazały krajobraz, którego nikt nie spodziewał się zobaczyć po raz pierwszy. Pluton okazał się być żywym i aktywnym światem, a nie martwym światem skalnym. Planeta ta wykazuje tak wyraźną aktywność geologiczną, że może nawet istnieć na niej jakaś forma życia. New Horizons dostarczył obrazów zaskakująco złożonego i dynamicznego świata oraz nieoczekiwanej różnorodności krajobrazów. Najlepszą wiadomością dla wszystkich fanów Plutona jest to, że po tych przełomowych odkryciach powrót Plutona do grona oficjalnych planet jest niemal nie do powstrzymania. Pluton okazał się być zupełnie inny niż wcześniej zakładano. Ostatnie odkrycia nie tylko zaskoczyły społeczność naukową, ale także zrodziły nowe pytania dotyczące ewolucji Plutona i jego możliwych procesów wewnętrznych. Szczególnie imponujący był brak kraterów uderzeniowych na dużej części powierzchni, co sugeruje, że Pluton jest geologicznie znacznie bardziej aktywny niż kiedykolwiek podejrzewano. W lipcu 2015 roku, po prawie dekadzie tranzytu, sonda kosmiczna NASA New Horizons w końcu dotarła do krawędzi Układu Słonecznego i dostarczyła nam pierwszych zdjęć Plutona z bliska. Sonda została wystrzelona w 2006 roku, aby wykonać pierwsze szczegółowe zdjęcia planety karłowatej Pluton i jej księżyców. Wyobraź sobie, że przed przybyciem New Horizons nie mieliśmy żadnego prawdziwego obrazu Plutona. Nawet Hubble, stary teleskop kosmiczny, nie był w stanie wykonać ostrego zdjęcia Plutona. Planeta znajdowała się z jednej strony zbyt blisko, a z drugiej strony była zbyt mała i ukryta w tak ciemnej części Układu Słonecznego, że najlepsze teleskopy na świecie, takie jak ALMA czy europejski ekstremalnie wielki teleskop, po prostu nie były w stanie prawidłowo uchwycić Plutona. Przed misją New Horizons Pluton był widoczny dla naukowców jedynie jako mała, rozmyta kropka na niebie. Po misji stulecia nasz obraz Plutona zmienił się diametralnie. New Horizons została specjalnie zaprojektowana do zbadania Plutona i wyposażona w najnowszą technologię do tego zadania. Długa podróż do regionów transneptunowych opłaciła się sowicie. Wyposażona w kamerę o wysokiej rozdzielczości o nazwie LORRI, także spektrometry i detektory cząstek, sonda była w stanie nie tylko wykonać unikalne zdjęcia, ale także szczegółowo zbadać powierzchnię i atmosferę Plutona. Pomimo ogromnej odległości, około 5 miliardów kilometrów od Ziemi, system kamer LORRI był w stanie zapewnić imponująco ostre obrazy.
To, co uczyniło tę misję tak wyjątkową, to nie tylko długi czas podróży, ale także niezwykle krótki czas, w którym New Horizons minęła Plutona. Niewiele osób wie, że sonda przeleciała obok Plutona z prędkością około 50 tysięcy km na godzinę i miała tylko kilka godzin na zebranie kluczowych obrazów i danych. Po tym czasie sonda przeniosła się na Charona, księżyc Plutona, i do niektórych obiektów transneptunowych. Planeta pełna żywych niespodzianek. Chociaż zawsze było jasne, że Pluton jest prawdziwą planetą, przez długi czas pozostawało niejasne, z czego tak naprawdę składa się ta planeta. Naukowcy zakładali, że Pluton jest nudnym światem ze skał. To, co uważano za martwą planetę karłowatą, okazało się dynamicznym światem pełnym aktywnych procesów geologicznych. Obrazy, które New Horizons przesłał na Ziemię, ujawniły zapierającą dech w piersiach różnorodność struktur i cech powierzchni, które pokazują świat, który nie jest statyczny. Jeden z najbardziej uderzających obrazów przedstawia góry lodowe Plutona. Masywne góry lodu wodnego o wysokości do 3,5 tysiąca metrów wznoszące się w wyjątkowej atmosferze Plutona. Słynne zdjęcie z New Horizons pokazuje jedno z tych masywnych pasm górskich rozciągających się na powierzchni niczym zimna wersja gór skalistych. Tylko tutaj uważa się, że góry są wykonane z czystego lodu wodnego i nie zawierają żadnych znanych skał. Brak kraterów na tych obszarach jest postrzegany przez naukowców jako silna wskazówka, że góry pojawiły się dopiero w stosunkowo niedawnej historii. To kolejna oznaka trwającej aktywności geologicznej. Sam pomysł, że Pluton był aktywny tektonicznie w niedawnej przeszłości, całkowicie wywraca do góry nogami wcześniejsze założenia naukowców dotyczące tej planety. Inne słynne zdjęcie przedstawia ogromną równinę znaną jako Sputnik Planitia. Ten gładki, prawie pozbawiony kraterów obszar rozciąga się na setki kilometrów i składa się głównie z zamarzniętego azotu. Obrazy pokazują wyraźne wielokątne struktury na powierzchni, które wskazują na prądy konwekcyjne w lodzie poniżej. W szczególności gładka, stale odnawiająca się powierzchnia Sputnik Planitia sugeruje, że pod warstwą lodu na równinie zachodzą nieznane wcześniej dynamiczne procesy. Te procesy są najprawdopodobniej napędzane przez wewnętrzne ciepło, a to może oznaczać, że w głębinach Plutona znajduje się płynny ocean. Kolejny spektakularny obraz przedstawia kriowulkany na Plutonie. Te lodowe wulkany wyrzucają zamarznięty materiał taki jak lód wodny, lód metanowy lub lód azotowy, a nie lawę. Obrazy pokazują duże wzgórza i grzbiety wznoszące się nad powierzchnią, co wskazuje, że na Plutonie nadal istnieje jakaś forma wulkanizmu, choć w zamrożonej formie. Kriowulkanizm został zinterpretowany jako kolejny znak, że Pluton jest cieplejszy w swoim jądrze niż wcześniej sądziliśmy, a wulkanizm wspiera teorię płynnego oceanu pod powierzchnią po pojawieniu się pierwszych zdjęć New Horizons.
Pluton to planeta z sercem. Serce składa się z dwóch odrębnych części. Lewa strona to Sputnik Planitia, ogromna równina azotowa, którą już widzieliśmy, w czasie gdy prawa strona to pagórkowaty, bardziej pokruszony i znacznie bardziej szorstki region. To zdjęcie, które pokazuje Plutona w nieznanej wcześniej i nieoczekiwanie żywej formie, stało się jednym z najbardziej kultowych obrazów całej misji New Horizons i przywróciło Plutona w centrum uwagi na całym świecie. Ponadto niektóre zdjęcia sondy pokazują szczegółowe widoki księżyców Plutona, zwłaszcza Charona, największego księżyca. Obrazy Charona ujawniły również coś niesamowitego. Księżyc wyraźnie wykazuje oznaki aktywności geologicznej. Obrazy głębokich rowów i szczelin na powierzchni wskazują, że księżyc ten jest również bardziej złożony niż naukowcy sądzili. Zdjęcia z New Horizons nie tylko ujawniły zaskakującą geologię Plutona, ale także przedstawiły estetyczne piękno planety szerokiemu gronu badaczy i entuzjastów kosmosu. Praktycznie każde zdjęcie wykonane przez sondę ujawniło nowe niespodzianki i prawdy, które wykraczają daleko poza to, czego wcześniej spodziewała się nauka. Sonda bada ocean na Plutonie. Co za niespodzianka. Pluton również ma wodę, a być może nawet ocean. Jeszcze 20 lat temu naukowcy uważali, że woda jest rzadkością na innych planetach. Znaliśmy zdjęcia gorącej planety Wenus, na której nie ma śladu wody. Badaliśmy pozornie suchą jak pył planetę Mars i znaleźliśmy co najwyżej niewielką ilość pary wodnej w pobliżu gazowych gigantów takich jak Jowisz. Następnie ze wszystkich miejsc coraz więcej wody pojawiało się w zewnętrznych częściach Układu Słonecznego. Najpierw lodowe księżyce Jowisza i Saturna pokazały nam, że w Układzie Słonecznym jest woda i ostatecznie odkrycia wody i lodu wciąż rosły. Intrygujące odkrycie możliwości istnienia podziemnego oceanu głęboko pod lodową powierzchnią Plutona jest kolejnym nieoczekiwanym i niesamowitym odkryciem. Pluton jako odległe ciało niebieskie na skraju Układu Słonecznego od dawna uważany był za zamarznięty i geologicznie martwy. Jednak dane zebrane przez sondę coraz bardziej sugerują, że pod grubą warstwą lodu azotowego Plutona może istnieć ocean ciekłej wody. Teoria o istnieniu oceanu na Plutonie opiera się na kilku wskazówkach. Jedną z najsilniejszych wskazówek jest brak dużych kraterów na Plutonie, zwłaszcza w regionie Sputnik Planitia. Sugeruje to, że powierzchnia jest stosunkowo młoda i jest stale odnawiana przez prądy konwekcyjne w lodzie. Do tego ruchu powierzchni wymagane byłoby ciepło, które mogłoby pochodzić z leżącego poniżej oceanu. Istnienie kriowulkanów również wspiera tę teorię. Wewnątrz Plutona musi być cieplej niż wcześniej sądzono.
Ciepło to może pochodzić z rozpadu pierwiastków radioaktywnych we wnętrzu planety karłowatej. Możliwa jest również silna interakcja grawitacyjna z księżycem Plutona Charonem. Pluton i jego księżyc krążą wokół siebie tak blisko, że naukowcy podejrzewają, że są one w rzeczywistości układem dwóch planet. Obecnie uważa się za mało prawdopodobne, aby na Plutonie istniało większe życie, ale mikroskopijne formy życia lub proste rośliny, takie jak glony, mogą istnieć. Możliwość ta jest obecnie bodźcem dla NASA i międzynarodowej społeczności badaczy planetarnych do opracowania nowych systemów sond do dokładniejszego zbadania Oceanu Lodowego Plutona w przyszłości. Pluton nie jest bynajmniej jedynym miejscem w Układzie Słonecznym, w którym podejrzewa się istnienie podziemnego oceanu. Niektórzy z najbardziej znanych kandydatów to księżyce dużych planet. Jednym z przykładów jest Europa, jeden z największych księżyców Jowisza. Europa jest całkowicie pokryta lodową skorupą, pod którą naukowcy z dużym prawdopodobieństwem podejrzewają istnienie ciekłego oceanu. Ocean ten może być wystarczająco ciepły dzięki siłom pływowym Jowisza, które ogrzewają wnętrze Księżyca, aby utrzymać ciekłą wodę. Misja NASA Europa Clipper, która ma na celu dowiedzieć się więcej o potencjalnie przyjaznym dla życia oceanie Europy, ma wystartować w 2020. Księżyc Saturna, Enceladus, jest również uważany za obiecującego kandydata na podziemny ocean. Enceladus wyrzuca nawet fontanny wody w przestrzeń kosmiczną, przebijając się przez pęknięcia w lodowej skorupie Księżyca. Fontanny te stanowią bezpośredni dowód na istnienie podziemnego oceanu ciekłej wody, ogrzewanego przez podobne procesy geotermalne. W czasie swojej misji sonda Cassini wykonała szczegółowe zdjęcia tych fontann wody, a nawet odkryła oznaki związków organicznych, co również podsyca ideę życia organicznego pod powierzchnią Księżyca na Enceladusie. Czy Pluton ponownie stanie się planetą? Pytanie, czy Pluton ponownie stanie się planetą, jest w rzeczywistości mylące, ponieważ Pluton nigdy nie był niczym innym niż planetą. Jego degradacja do planety karłowatej w 2006 roku opierała się na kilku powodach, które zostały skrytykowane po sukcesach New Horizons. Pluton był dziewiątą planetą Układu Słonecznego od lat 40., a następnie został przeniesiony przez Międzynarodową Unię Astronomiczną do kategorii obiektów transneptunowych i planet karłowatych ze względu na swoje rozmiary i fakt, że nie wyczyścił orbity wokół Słońca. Odkrycia dokonane przez misję New Horizons wykazały, że Pluton jest aktywny geologicznie, ma złożoną atmosferę i może nawet posiadać podziemny ocean. Takie cechy są bardziej typowe dla planet niż dla prostych planet karłowatych. Dla wielu naukowców Pluton jest zatem czymś więcej niż tylko obiektem transneptunowym. Wykazuje różnorodność, która wyróżnia go jako pełnoprawną planetę. Powrót Plutona do grona prawdziwych i oficjalnych planet może być zatem bliski. Kliknij przycisk subskrypcji i dzwonek powiadomień już teraz, aby zawsze otrzymywać informacje o nowych filmach.